Kiedy przychodzi taka pełna blasku, to aniołowie patrzą zachwyceni. Umiłowana córka Boga Ojca, kwiat najpiękniejszy całego stworzenia.
Ksiądz Adolf Pieszczyński, Wykład litanii loretańskiej zastosowany do nabożeństwa majowego. Dzień dziesiąty. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Prawdziwym szczęściem samym w sobie i dla nas jest tylko Bóg. Maryja, stając się matką Syna Bożego, sprowadziła nam na ziemię to szczęście i przez to stała się najbliższą przyczyną naszej radości. Czytamy też w Ewangelii tkliwy opis dobroci Maryi i sprowadzonego przez nią szczęścia jeszcze tu na ziemi. Gdy bowiem była ona wraz z Synem na godach w Kanie Galilejskiej i spostrzegła smutek oblubieńca z powodu braku wina, rzekła do Zbawiciela: wina nie mają, a do sług: cokolwiek wam rzeczę, czyńcie. Otóż Maryja, jak wtedy na tych godach, tak i zawsze przemawia za nami do Syna i prosi Go, aby gorzkie wody cierpień naszych, cuchnące własnym naszym zepsuciem, przemienił na wino słodyczy niebieskiej i dobrych czynów wonnych Jego łaską. A Chrystus nie odpowiada już jej: niewiasto, co mnie i tobie jeszcze nie przyszła godzina moja, ale owszem, spełnia jej prośbę, bo oto czas łaski i miłosierdzia już nastał. Aby wszakże wstawienie Maryi było dla nas pożytecznym, pamiętajmy na ten niezbędny warunek do osiągnięcia skutku, jaki Maryja kładzie sługom, mówiąc: cokolwiek wam rzeczę, czyńcie. Oto droga do szczęścia, za którym tak usilnie, ale zwykle na próżno gonimy. O, na próżno szukamy pociechy i szczęścia w rozkoszach świata, w żądzach ciała, we własnej samowoli, bo je znaleźć tylko możemy w doskonałym pełnieniu woli Bożej, woli i nauce Pana naszego Jezusa Chrystusa, do którego ciągle się wstawia za nami Maryja, przyczyna naszej radości.
Naczynie duchowe, módl się za nami. Ciało człowieka tak ściśle złączone jest z duszą, że wzajemne ich oddziaływanie na siebie musi być niezmierne. I rzeczywiście, im człowiek więcej duchowi daje przewagę, im więcej wszelkie swe działania uświęca zacnymi i świętymi dążeniami, tym widoczniej i ciało zdobi się jakąś pięknością duchową, jakąś pociągającą szlachetnością, zupełnie niedostrzeganą u ludzi poziomych i zmysłowych. Kościół dla uczczenia w Maryi owej szlachetności, owej piękności uzdolnionego ciała, naśladując obrazy Pisma Świętego, wysławia ją tutaj pod godłem naczynia kosztownego, które nazywa naczyniem duchowym. Zaiste, Najświętsza Dziewica za życia jeszcze doznała pewnego rodzaju przeistoczenia, podobnego do tego, jakie ma się urzeczywistnić na wybranych dopiero wielki dzień zmartwychwstania powszechnego. Ciało jej posiadało uprzedzająco przymioty ducha. Jej dusza, przedziwnie połączona z Bogiem, żyła tak zupełnie Jego świętą obecnością, że jak słyszymy z ust Archanioła, pełną była łaski Bożej, obok której już nic w niej ziemskiego ostać się nie mogło. Nadto Maryja była zachowana od grzechu pierworodnego i od pożądliwości, będącej smutnym jego następstwem. Cieszyła się więc, mówi Ludwik Blozyusz, przywilejami pierwszych rodziców w raju ziemskim, gdzie póki panowała niewinność, dusze ich były złączone z Bogiem, a wszystkie zmysły doskonale poddane duchowi. Lecz szczególniej dostojność ciała Maryi w tym jaśnieje, że wedle wyrażenia świętego Augustyna stać się ono miało boskim ciałem Jezusa. Można przypuścić, aby to ciało przypuszczone do tak ścisłego udziału w tajemnicy wcielenia Słowa mogło w czymkolwiek tamować swobodny polot tej najpiękniejszej duszy, aby mogło nie być w doskonałej harmonii ze swoim przeznaczeniem tak wzniosłym? Przyjmijmy więc z pobożnym uczuciem, co nam podają nauczyciele i ojcowie Kościoła, że Maryja tak wewnętrznie, jak i zewnętrznie zupełnie anielską była i całą postacią dziwnie pięknie wyrażała cudowne zjednoczenie swoje z Bogiem. Niestety, jakże daleko jesteśmy od tego wzoru, jakże skwapliwie służymy ciału ze szkodą ducha.
Zwykle znikome dobra ziemskie i niskie uciechy zmysłowe są głównymi celami naszych pragnień, naszych zabiegów. Wobec tego, jakże słabą się okazuje nasza wiara w dobra i w rozkosze obiecane nam w życiu przyszłym. Inaczej trudno by pojąć tą zwykłą w nas uległość dla ciała, która tak sprzeczną jest z dobrem naszej duszy. Wiedzmy, że dopóki żyjemy na ziemi, walka duchowa z ciałem jest nieuniknioną i następstwem jej musi być zwycięstwo ducha nad ciałem lub ciała nad duchem, a ostatecznym rezultatem zbawienie lub potępienie nasze. Nie służmy więc skażonemu ciału, ale je poddajmy pod panowanie ducha nieśmiertelnego. Pomnij na tę przestrogę apostoła. Kto sieje na swym ciele z ciała, też żąć będzie skażenie, a kto sieje na duchu, z ducha żąć będzie żywot wieczny. Jeśli nam niepodobne dosięgnąć niezrównanego uduchowienia Maryi, tak hojnie uprzywilejowanej od Boga, to przynajmniej ile zdołamy, udoskonalajmy się, dążąc ciągle ku niebu za jej przykładem. Jeśli wreszcie niepodobne nam zupełnie oswobodzić się z więzów ciała, osłabiajmy przynajmniej jego przewagę, która kala i obniża wzniosły lot duszy naszej, przeznaczonej do spoczynku na łonie swego Stwórcy. A jako synowie światłości chodźmy we wszelkiej dobrotliwości i sprawiedliwości i prawdzie, doświadczając, co jest wdzięcznego Bogu. Och, Maryjo, naczynie duchowe, wesprzyj słabe nasze usiłowania duchowe potężną swoją przyczyną i skuteczną pomocą. Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. O Maryjo, któraś łaskawie użaliła się nad niedostatkiem oblubieńców w Kanie Galilejskiej, ulituj się nad licznymi niedostatkami i nędzami naszymi i racz im zaradzić, a szczególniej spraw, abyśmy zawsze chętnie pełnili wolę Najświętszego Syna Twego. Spraw też, abyśmy podziwiając w Tobie nadziemskie życie duchowe, mogli się wyzwolić spod panowania ciała i jego pożądliwości i zasłużyć na chwałę wiekuistą. Przez Chrystusa Pana naszego.
Postanowienie. Pomnę na to, że kto słucha ciała, zabija ducha. Nie to będę czynił, co się ciału podoba, ale co duszy jest pożytecznym. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Idąc z Maryją, nie pomylisz drogi, modląc się do niej, nie stracisz nadziei. Gdy ją zawołasz, rozproszy twą rozpacz, myślą bądź przy niej, a wtedy nie zginiesz. Gdy ona strzeże, nie musisz się lękać. Gdy cię prowadzi, nie czujesz zmęczenia. W jej obecności masz życie łaskawe, bezpiecznie dotrzesz do portu zbawienia.